Siemano, tu MrProZiomal, to jest drugi odcinek z serii Triki i Bugi w Minecraft. No dobrze, mm, popatrzcie, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam, jak biegać po wodzie. Więc tak, jak widzieliście na początku, przebiegłem tutaj yy, po prostu wodę. Yy, spytać się, skąd miałem taki pomysł, żeby to zrobić. Otóż oglądałem sobie Pogromcy Mitów i tam było pokazane, yy, że czy da się chodzić po wodzie, coś takiego. No i ja pomyślałem, jak to w Minecraft zrobić i mi się to udało, popatrzcie. Robicie sobie jakiś zbiornik wody. O, taki na przykład. Takiej wielkości. Jak ja zrobiłem. I tak, i dajecie dwa w dół. I teraz najważniejszym surowcem, który potrzebujecie, jest lód. Kładziecie lód. Tak. I, wyle i wylewacie teraz wodę. I widzicie, tego lodu nie widać. Teraz to możecie zrobić normalne źródełko. No i tak jakbyście biegali po prostu po tym. Po lodzie biegacie, ale tak naprawdę nie ma tutaj lodu. To tak widać, że nie ma. A patrzcie, teraz to wykopiemy i widać, że jest lód. No dobrze, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć!